Cześć. Często mnie pytacie w listach do biura, które wysyłacie, jak wygląda od kuchni takie spotkanie Lokomotywy Biznesu. No to pokażę Wam. Zobaczcie, ci przedsiębiorcy, wyzyskiwacze, prywaciarze. I tak właśnie tutaj zamiast pracować, to wiecie co jest. Jedzenie, kawkowanie. Siedzą i jedzą, by się chciało powiedzieć, ale bida, więc nie siedzą, tylko stoją. A jak już się tak... A, tam jeszcze jedna rzecz. Zobaczcie, tam jest taras za nami. Dobrze, że jest brzydka pogoda, bo jakby była ładna pogoda, to jeszcze na leżakach tam leżą. Ale dzisiaj mamy brzydką. A jak się tak najedzą, opiją i już stać nie mogą i już się gadać nie chce, to wtedy tutaj taka salka jest i na tej salce wtedy siadają i słuchają, wychodzi członek lokomotywy, staje w tym miejscu i on opowiada te swoje mądrości. Jedni słuchają, drudzy tam w telefonie siedzą. Także nie warto w ogóle przychodzić na lokomotywę biznesu, bo tutaj się marnuje czas, zamiast pracować, to się stoi, gada, je i słucha. Więc nie przychodźcie, poza tym ktoś musi pracować, żeby bawić mógł się ktoś. O, a tam jest ta nasza toruńska droga budowana, trasa staromostowa. Jak Wam to tu pokazać? Dobra, na razie.